Czy Syrena to samochód? To skomplikowane. Wreszcie w moim filmie pojawia się Syrena. Strasznie długo się przygotowywałem do tego filmu. Pozyskałem Syrenę dzięki uprzejmości Radka z muzeum w Zalesiu Górnym. Zostawiam wam link do jego muzeum w opisie. I się przygotowywałem długo do Syreny, bo chciałem powiedzieć coś innego niż wszyscy mówią o Syrenie. O Syrenie przez długie lata, zwłaszcza kiedy już upadł reżim P R L-owski i się pojawiły nowe zachodnie samochody na ulicach, nie można było mówić inaczej niż źle, a ja dzisiaj spróbuję mówić o Syrenie dobrze. W ostatnich latach za sprawą moich dwóch kolegów, Mateusza i Jakuba, pojawiło się takie hasełko Syrena to nie samochód. Powstał fanpage na Facebooku, gdzie w sposób, no powiedziałbym, inteligentny i kulturalny nabijają się z Syreny. Z tym, że o tyle mogą sobie na to pozwolić, że właściwie są syreniarzami. I teraz, jak ktoś jest syreniarzem, zjadł zęby na awariach Syreny, jeździł wszędzie syreną, wymieniał w niej najróżniejsze rzeczy, jakieś bębranki, przegubki, gaźniki, platynki i tak dalej, to rozumiem, dlaczego mówi, że Syrena to nie samochód. Natomiast jeżeli ktoś powtarza to hasło, nie znając się w ogóle na syrenach, nie mając nigdy syreny, nie mając z nią nigdy styczności i po prostu bezmyślnie powtarza, że syrena była beznadziejna, no to jest coś w tym rodzaju, jakby biały człowiek w Stanach użył słowa na literę N obraźliwego. Dokładnie tak samo jest z syreną. Jeżeli jesteś syreniarzem, to mówiąc syrena to nie samochód, pewnie masz powody, żeby tak twierdzić. Jak jej nigdy nie miałeś, to po prostu zamknij ryj. Kiedy w roku pięćdziesiątym trzecim zmarł Józef Stalin, to po raz pierwszy pojawiły się w Polsce głosy, że może wypadałoby zrobić produkt pod nazwą samochód małolitrażowy dla bardzo zasłużonych obywateli, dla obywateli zamożniejszych, dla przodowników pracy, dla inteligencji. Może coś takiego by się przydało. Wcześniej taka sprawa w ogóle się nie pojawiała. No i oczywiście władze z początku były temu przeciwne, ale z czasem udało się przekonać je takim argumentem, że te osoby, ta inteligencja, czy ci przodownicy pracy, czy osoby ogólnie zamożniejsze i tak będą chciały mieć samochód, tylko że jeżeli kupią go w Polsce, to kupią go za złotówki, a jeżeli tego samochodu polskiego nie będzie, to wydadzą na niego dewizy. I tak ruszyły prace projektowe nad Syreną, tak, o których mogę powiedzieć tyle. Były one robione w bardzo wąskim gronie i przy bardzo niewielkim budżecie. Tak naprawdę z czego my Polacy zrobiliśmy Syrenę? Otóż zrobiliśmy ją kompletnie z niczego. Po pierwsze, grupa inżynierów, którzy byli w stanie skonstruować samochód, była znacznie przetrzebiona przez pewne wydarzenia, które miały miejsce wcześniej, parę lat wcześniej. Nie chcę mówić, jakie to były wydarzenia i kto odpowiadał za to, że Tadeusz Tański został zabity przez Niemców w obozie koncentracyjnym. W każdym razie mieliśmy bardzo, bardzo ograniczone możliwości przygotowania samochodu osobowego od podstaw. No i trwające ponad dwa lata prace, pięćdziesiąt trzy pięćdziesiąt pięć, zaowocowały powstaniem dwóch prototypów Syreny. Syrena jeden, czyli auto o wyglądzie zbliżonym do późniejszego, późniejszej wersji produkcyjnej, ale jeszcze z nadwoziem drewniano-dermatoidowym, drewniano-blaszanym. I Syrena dwa, która wyglądała jak przecięta Warszawa M dwadzieścia z innym tyłem.
Model dwa został odrzucony, model jeden przeszedł jako wersja produkcyjna, ale nakazano rezygnację z nadwozia drewniano-pilśniowego na rzecz nadwozia całkowicie stalowego, które z jednej strony było dużo droższe, ale również dużo bardziej perspektywiczne. I teraz nasuwa się pytanie, czemu akurat wybrano do prototypu Syreny nadwozie o konstrukcji częściowo drewnianej? Tu jest bardzo ciekawa odpowiedź. I ta odpowiedź brzmi D K W. W tamtym czasie samochody D K W w Polsce były po prostu bardzo popularne, również jeszcze po wojnie. Spotykało się też samochody I F A. Syrena posiada ramę skopiowaną właśnie z dekawki. Silnik w dużej mierze skopiowany z dekawki. E, nadwozie to jest oczywiście projekt innego samochodu, o którym też zaraz powiem, e, ale stąd również był pomysł, żeby zrobić nadwozie jak w dekawce, czyli stalową ramę, częściowo blaszane, a potem resztę drewno i derma. Natomiast zdawano sobie sprawę, że wizualnie Syrena nie może być dekawką, bo dekawki już wtedy wyglądały bardzo przestarzale i też nie bardzo może być I F ą, więc zdecydowano się na skopiowanie linii samochodu niemieckiego Borgward Goliath, przepraszam, Goliath G P siedemset, który wizualnie rzeczywiście był Syreną, ale tak naprawdę miał inne rozwiązania techniczne. Co ciekawe, miał wtrysk paliwa tamten Goliath G P siedemset. Oczywiście Syrena nie miała wtrysku paliwa, miała silnik gaźnikowy. I tym sposobem w roku pięćdziesiątym piątym przedstawiono taki prototyp wczesny Syreny, jeszcze o zauważalnie innym wyglądzie, o takim bardziej smutnym ryjku, o innym wnętrzu. To wnętrze jest dosyć ciekawe, bo jest trochę podobne do wnętrza Warszawy. Ma takie dwa osobne zegary, potem się pojawił jeden centralny zegar za kierownicą, jeden centralny prędkościomierz. Ogólnie Syrena przechodziła mnóstwo unowocześnień i w końcu w pięćdziesiątym ósmym roku weszła do bardzo limitowanej produkcji seryjnej w F S O pod nazwą F S O Syrena. Nie F S O Syrena sto, jak się często mówi, tylko po prostu F S O Syrena. E, dopiero następny model F S O Syrena sto jeden miał, e, dodatkową własną nazwę cyfrową. To jest wersja sto cztery, czyli ostatnia z drzwiami otwieranymi pod prąd. Ale jak rozpoznać najwcześniejsze Syreny, te sto, sto jeden? O, z takim właśnie długim bagażnikiem, schodzącym aż tam do dołu i ze światłami osobnymi. To jest w ogóle sto jeden odrestaurowana do, do stanu lepszego niż fabryczny. Już model sto dwa otrzymał lampy zespolone, pomarańczowo-czerwone, charakterystyczne, potem wykorzystywane naprawdę w wielu polskich samochodach. E, oczywiście, e, później wprowadzano jeszcze mnóstwo, mnóstwo innych bardzo ważnych unowocześnień w Syrenach. To była zmiana z silnika dwucylindrowego na trzycylindrowy. To było przeniesienie zbiornika paliwa spod maski na tył samochodu. Tu już jest sto cztery z tyłu samochodu. Później w ostatniej fazie produkcji sto pięć było to przeniesienie mocowania drzwi stąd tam. I teraz to był fatalny pomysł, bo w Syrenie ten słupek jest bardzo mocny i jakby służy do wieszania drzwi. Te zawiasy są po prostu przykręcone tutaj do, do błotnika i z czasem dosyć szybko opadały. No nie jest to najlepiej wszystko wykonane. Syreny z F S M u nie słynęły z wysokiej jakości wykonania. Pomijam już pozbycie się chromowanych kołpaków na rzecz takiego dziwnego plastikowego, gumowego tutaj, e, Kielicha nakładanego na piastek koła, zadziwiające. Ale zobaczcie, jak to jest złożone. No, to jest wszystko złożone tak, jak było z fabryki. Auto w oryginalnym stanie. Tak naprawdę nie będę wam streszczał kalendarium produkcji Syreny. Mogę tylko powiedzieć, że sto cztery była pierwszą syreną z silnikiem trzycylindrowym i ostatnią z drzwiami otwieranymi pod prąd. Wszystkie wcześniejsze syreny były dwucylindrowe. Była też ostatnią syreną produkowaną w F S O. sto pięć, czyli ta z drzwiami otwieranymi już normalnie, była produkowana w F S M-ie. I teraz przez, żebym się nie pomylił, dwadzieścia pięć lat produkcji Syreny, czyli lat pięćdziesiąt osiem osiemdziesiąt trzy, powstało pięćset dwadzieścia jeden tysięcy egzemplarzy, czyli zbudowaliśmy ponad dwa razy więcej syren niż Warszaw. I teraz ktoś powie, skoro Syrena była taka zła, przestarzała i w ogóle do kitu, to czemu robiliśmy ją do roku osiemdziesiątego trzeciego przez dwadzieścia pięć lat? Przecież dawno powinna była wypaść z produkcji. Otóż nie. Popyt na ten samochód był zapewniany przede wszystkim przez obszary wiejskie. Rolnicy, których było stać na nową Syrenę, uznawali, że jest to najbardziej rozsądny wybór. Samochód krajowy, łatwy w naprawie, może nie najlepszy jakościowo, ale zdatny do reparacji w warunkach gospodarstwa rolnego. Jest to wóz o wiele większy od malucha, którym jesteś w stanie naprawdę przewieźć swoje płody rolne na targ. Zresztą słynne zdjęcie Chrisa Niedenthala, które teraz widzicie na ekranie, przedstawiało właśnie Syrenę na targu w Radomiu ze świniakiem w bagażniku, więc ta Syrena rolnikom przynosiła naprawdę duże korzyści i oczywiście wszyscy wiedzieli, że Syrena nie jest najlepsza, ale przede wszystkim była i dzięki temu popyt na Syrenę się utrzymywał aż tak długo. Wczesne Syreny, jak sto dwa, mają w ogóle wąskie miejsce na tablicę rejestracyjną, więc w sumie dzisiaj, jeżdżąc Syreną, można byłoby legalnie posiadać tablice czteroznakowe na niej, a kiedyś po prostu się wkręcało tutaj tablicę i jakoś trzeba było sobie z tym radzić. Charakterystyczny element Syreny to zamek drzwi umieszczony tylko z prawej strony. Założenie było takie, że kierowca wsiada od strony krawężnika, żeby nie wychodzić na jezdnię, bo tam jest niebezpiecznie, tam jeżdżą ciężarówki z pijanymi kierowcami. Zanim to zrobię, to muszę spróbować usiąść samemu za sobą, za samym sobą. To jest o tyle trudne, że Syrena nie ma żadnego ogranicznika drzwi, więc te drzwi za chwilę się zamkną, zawieje wiatr i po prostu trzasną, ale spróbuję. Najpierw trzeba unieść fotel. On nie jest niczym mocowany, po prostu się go tak podnosi i on w tej pozycji powinien zostać, chociaż na chwilę. I teraz mogę tam wleźć. Póki co jest nieźle, kanapa jest bardzo miękka, ale tutaj też jest zadziwiająco nieźle. Oczywiście w tej chwili ten fotel przede mną nie jest ustawiony dla mnie. Wyjąłem fotel kierowcy, co w Syrenie trwa jakieś dwie sekundy. I teraz go wmontuję w ostatnią dziurkę, tutaj w tych e, panelach mocujących, w tych dziurkach w podłodze włożę w piątą dziurkę ten fotel i spróbuję wtedy usiąść sam za sobą. Zobaczymy, jak mi wtedy wyjdzie. Za sprawą bardzo, bardzo miękkiej kanapy i bardzo, bardzo miękkiego oparcia jestem w stanie się tutaj zmieścić, nawet przy takim odsuniętym fotelu. To jest coś, czego się kompletnie nie spodziewałem. Syrena się okazała przestronniejsza niż sądziłem. Ma z tyłu dużo miejsca. Sprawdzę jeszcze bagażnik. Patrzcie, to nie jest wcale tak biednie wyposażone. Ma tutaj włącznik do oświetlenia wewnętrznego. Tu jest to oświetlenie wewnętrzne, akurat teraz je wyłączyłem, żeby oszczędzić akumulator.
Są wieszaczki na ubrania, bardzo ładna rzecz, kiedyś w samochodach normalna sprawa. I są popielniczki z tyłu, bo wtedy palenie było tak powszechne w samochodach, że nawet w takim samochodzie jak Syrena, bardzo prostym, prymitywnym wręcz, trzeba było zrobić popielniczkę dla pasażerów drugiego rzędu. O, się nie otwiera. Ale wysiadanie z Syreny to jest koszmar, wcale nie jest wygodnie przez te drzwi. One się po prostu bardzo wąsko otwierają. O. Ramową konstrukcję Syreny odzwierciedla ten kształt podłogi tutaj. On pokazuje, gdzie są podłużnice ramy. W tym miejscu one przebiegają. Ona jest taka jakby trochę pozaginana, taka trochę butelkowata. Nie jest to po prostu prosta rama jak w pick-upach amerykańskich. Mocny punkt Syreny. Głęboki bagażnik. Koło zapasowe oczywiście zmniejsza jego pojemność, podobnie jak trochę zmniejsza ją zbiornik paliwa tutaj widoczny. Łatwiej jest do niego dostęp przynajmniej. Ale bagażnik Syreny sprawiał, że ten samochód naprawdę mógł być wykorzystywany jako mini wóz towarowy. Oczywiście jak się pojawiła Syrena Bosto i Syrena R dwadzieścia o śmiesznie niskiej ładowności, to gra się kompletnie zmieniła i te samochody były jeszcze chętniej kupowane przez rolników właśnie jako auta do wożenia płodów rolnych na targ. Ten bagażnik od wersji sto jeden z tym długim bagażnikiem był nie tylko dwupoziomowy, miał pod spodem koło zapasowe, ale też był dużo szerszy i głębszy, bo nie miał zbiornika paliwa ograniczającego tę, tę przestrzeń bagażową. Jak się zamykają drzwi w Syrenie odrestaurowanej w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku? Otóż zamykają się całkiem nieźle, patrzcie. I są zamknięte. Ładnie pasują i tak dalej. To nie jest tak, że Syrena była beznadziejnie złożona. Ona była złożona w tym F S O całkiem nieźle. Owszem, początkowe egzemplarze, te Syreny sto, były klepane na tak zwanych babkach czy formach asfaltowo-cementowych ręcznie, ale potem jak weszły tłoczniki już normalnie prasy, to Syrena się okazała być autem złożonym całkiem nieźle, po prostu z komponentów niskiej jakości. Teraz do końca nie ogarnąłem, dlaczego Syrena sto dwa, akurat ten egzemplarz, ma założony taki grill, nie wiem, czy on jest oryginalny, podczas kiedy sto trójka ma jeszcze ten grill tego rodzaju, najstarszego typu, a sto czwórka ma kompletnie inny, taki bardziej uśmiechnięty, a sto piątka ma jeszcze inny z czarnym obramowaniem. Otworzyłem maskę, ale nie wiem, jak ją podeprzeć. Jak ją puszczam, to to opada i tego trzpienia tutaj mocującego nie ma na czym zaczepić, nie ma na czym podeprzeć, więc nie wiem, idę po patyk jakiś. To rozwiązanie, żeby silnik był wzdłuż przed przednią osią, zanim skrzynia biegów, a ze skrzyni biegów na bok półośki, jest to rozwiązanie niemieckie z czasów przedwojennych, które potem się przyjęło po wojnie bardzo dobrze i do dzisiaj marka Audi na przykład albo Subaru robią silniki dokładnie w ten sposób, czyli cały przed przednią osią, a dopiero za nim jest skrzynia biegów. Tak też było w Syrenie, co wymusiło przeniesienie chłodnicy za silnik. Oczywiście przez to jest gorszy rozkład mas, ale łatwiejszy dostęp do silnika. No i wczesne Syreny, jak mówiłem, miały silnik dwucylindrowy S piętnaście o mocy około dwudziestu dwóch koni, potem podniesionej do około trzydziestu koni mechanicznych, co pozwoliło w końcu osiągnąć prędkość sto kilometrów na godzinę maksymalną. We wczesnych wersjach wyglądało to tak, ten silnik tutaj dwucylindrowy zajmował trochę mniej miejsca, ale i tak chłodnica była za nim, a tam znajdował się zbiornik paliwa. Widzicie, to jest wersja sto trzy, jeszcze ze zbiornikiem paliwa pod maską. Ale to już jest mocniejsza wersja, osiemset pięćdziesiąt centymetrów, czterdzieści koni, co sprawia, że auto już jest naprawdę żwawe i można nim normalnie jechać w trasie około osiemdziesiąt kilometrów na godzinę. W każdym razie silnik jest oczywiście dwusuwem, silnik jest oczywiście zasilany mieszanką benzyny z olejem w proporcji mniej więcej jeden do dwudziestu pięciu, jeden do trzydziestu, stąd charakterystyczny dym przeważnie za syrenami i smród z dwusuwa, które się za nimi unosiły, ale w tamtych czasach, kiedy Syrena weszła do produkcji, silnik dwusuwowy był uważany za lepszy niż czterosuwowy jako urządzenie do obsługi na co dzień, ponieważ miał o wiele mniej rzeczy do wymiany i regulacji, nie miał rozrządu, nie miał zaworów, nie trzeba było dbać o wymianę oleju, bo olej i tak się spalał. W tym silniku wszystko było prostsze, a zarazem dwusuw ma więcej mocy z tej samej pojemności, bo ma dwa razy częściej zapłon, więc w roku pięćdziesiątym ósmym obecność dwusuwa nie była czymś oburzająco przestarzałym, tylko czymś korzystnym dla klientów. Często się mówi, że Syrena miała silnik od motopompy. Było dokładnie odwrotnie. Najpierw powstała Syrena z silnikiem S piętnaście, a potem te silniki zaczęto wykorzystywać do motopompy. Silnik wiadomo bardzo prosty. Tu są cewki zapłonowe, tu jest chłodnica z wentylatorem chłodnicy napędzanym z wałka. Tutaj jest wymuszony układ chłodzenia z pompą wody. Wcześniej Syreny miały układ chłodzenia naturalny, czyli woda się sama przesączała z ciepłego do zimnego i na odwrót. No i to jest jeszcze wersja bez pompy, tylko z chłodzeniem naturalnym, a nie z wymuszonym. Ale jak się pojawiły pompy wody, to się Syreny przestały przegrzewać. Tutaj mamy e, pompę paliwa, tutaj mamy gaźnik, tutaj mamy cały dolot i tutaj mamy pasek napędu e, wałka wentylatora, a na dole również mamy prądnicę, którą on napędza. Często ta prądnica nie chce ruszyć po odpaleniu samochodu i trzeba czymś popukać tutaj w korpus prądnicy, żeby ona ruszyła. To się zdarza w syrenach. Ogólnie każda usterka, o jakiej możecie pomyśleć w silniku, mogła się zdarzyć w Syrenie, ponieważ e, niestety elementy poszczególne były od siebie bardzo różne. To nie było tak, że każdy silnik Syreny był identyczny. Zdarzały się na przykład silniki, które miały nieusuwalny luz na wale korbowym i nic się z tym absolutnie nie dawało zrobić. Tutaj mamy kolumnę kierowniczą, przekładnię kierownicy. Jak widać, widać jeszcze kolumna nie jest zgniatana, nie jest łamana. To niestety nie było zbyt bezpiecznym rozwiązaniem. Już mój Volkswagen z roku sześćdziesiątego drugiego ma łamaną kolumnę kierownicy, właśnie taką zgniatalną. No ale Syrena to Syrena, lata pięćdziesiąte, więc nie czepiajmy się. No i tam mamy skrzynię biegów. E, tutaj nie widać tego za bardzo dobrze. Syrena ma oczywiście przednie zawieszenie na resorze poprzecznym. Tam w głębi widać płośkę i te straszne przeguby. Syrena była samochodem, w którym nie wolno było ruszać ze skręconymi kołami, ponieważ przeguby po prostu się urywały. Jak się ruszało Syreną, należało to zrobić na wprost i dopiero na toczącym się samochodzie skręcić koła. To trwało tak naprawdę do modelu sto pięć, gdzie niby to wzmocnili, poprawili i tak dalej, ale starzy syreniarze mówią, że tak czy inaczej nie wolno tego robić. Tu jest tabliczka znamionowa napisana w języku polskim i angielskim. Napisy po polsku i po angielsku teraz widać. Co ciekawe, Syrenę nie eksportowano.
E, I wszystkie pięćset dwadzieścia jeden tysięcy sztuk trafiły na rynek wewnętrzny, na rynek polski. Nie była ona dla F S O źródłem dewiz, co było pewną wadą. Powiem wam, jest to typowy samochód z tamtych czasów, gdzie gruć silnika jest strasznie mocno wsunięta do nadwozia. Podobny problem jest w Trabancie, w Wartburgu, właściwie w większości aut komunistycznych z napędem na przednie koła. Ta gruć jest bardzo przesunięta tutaj, przez co odległość jakby w tej płaszczyźnie między pedałami a kierownicą jest minimalna. Właściwie kierownica i pedały są bardzo blisko siebie. Gdyby te pedały były głębiej, to byłoby ok. Dałbym radę tym bez problemu jechać, a w tej postaci, no to niestety zobaczcie, to jest moja pozycja jazdy z, z kolanami w ten sposób i nie daję rady inaczej. Także nie chciałbym musieć jeździć syreną. Pomijam już ten widok przez przednią szybę, gdzie nic kompletnie nie widać i ogólnie widoczność z kabiny przez to, że deska się odbija w przedniej szybie, która jest bardzo pionowa, ale również bardzo wąska, jest beznadziejna. I teraz mamy wnętrze. Mamy tutaj dźwignię biegów, e, która chodzi też tak trabantowo. O, bo czekajcie, to jest, to jest jedynka, to jest dwójka, no i tam dalej trójka i czwórka, a wsteczny jest tak i w ten sposób jest wsteczny w Syrenie. Wiedza kompletnie bezużyteczna, ale zaraz będę musiał ją wypróbować, no bo będę musiał się nią przejechać. Oczywiście Syrena sto cztery jeszcze miała tutaj wybierak biegów, a Syrena sto pięć miała już wybierak tutaj w tym miejscu. Co więcej, Syrena sto pięć miała już lampkę od malucha w tym miejscu mocowaną, także była super nowoczesna jak na swoje czasy, ha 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 lol. Ale zachowała zawsze do końca ten elegancki, w sumie ładnie zaprojektowany zegar, przypominający warszawowy, ale nie do końca jest to ten sam w pojedynczej takiej obudowie. Tutaj widać, e, ile kilometrów przejechał do, do, do tej pory ten samochód. Cała ta buda ma od nowości dwadzieścia sześć tysięcy kilometrów dopiero przejechane, z czego większość już przejechała tak naprawdę we współczesnych czasach, bo jest używana w muzeum jako auto e, ekspozycyjne i jeździ regularnie po różnych wystawach albo planach filmowych. Jest po prostu syreną działającą, co jest też w sumie super. No i mamy wskaźniki oczywiście jak w Warszawie paliwo, woda. Nie ma tylko wskaźnika chyba prąd i olej, które też były w Warszawie. No i te wszystkie przełączniki, one coś robią. Jakieś tam ssanie, coś tam otwierają, coś tam przełączają. Patrzcie, jakie ma śmieszne miejscu te dybelki do blokowania drzwi. One są tuż przy... Yy, od fletnerka, przy dźwigience, także jedno przeszkadza drugiemu. Kompletnie to jest <laughs> zrobione bez pomyślunku, no ale okej, było trudno, ja wiem, była wojna. Tu na podłodze są prawdopodobnie długie światła albo spryskiwacz. Nigdy nie wiem, która z tych dwóch rzeczy. A tu jest hamulec postojowy, który w pierwszych syrenach był w ogóle tutaj. Tu było miejsce na hamulec postojowy w Syrenie sto i sto jeden, potem to zniknęło i pojawił się w tym miejscu. O, tu jest jeszcze coś ładnego, amperomierz tu jest w tym miejscu. Dosyć tego! Nie ma miękkiej gry. Ach! I syrena zapaliła, proszę bardzo, chodzi idealnie.
Pierwszy raz w życiu jadę syreną. Przejechałem nią dwa metry, już mam dosyć. O, dwójka zgrzytnęła. Jak powiedział właściciel, zawsze zgrzyta, bo jest wyrobiona. I zasadniczo można jechać. No, powiem tak, e, jest to jazda samochodem z lat pięćdziesiątych. Już nie przedwojennym, ale są to takie mocne fifties. E, tak czuć, że ten wóz jakby wymaga od nas nie tylko jazdy, ale tego, żeby się nim cały czas zajmować. Kiedy wszystko jest dobrze, to jest dobrze, e, ale cały czas jesteśmy w stanie przed awarią. E, jest, cały czas jesteśmy w stanie e, napięcia, co za chwilę się stanie. Zawieszenie ma dosyć komfortowe, bo to jest normalnie taka gruntówka z wertepami, a ja tutaj ledwo co czuję. Hamuję, skubana. Czekajcie, teraz jedynka. I wyjeżdżamy na, na drogę. Nawet się całkiem napędza ten samochód, kurka wodna. On normalnie nawet jedzie, to jest niesamowite. Ja myślałem, że jazda z syreną to będzie coś takiego, że ja przejadę pięćdziesiąt metrów, on się zepsuje, wybuchnie, zapali się albo coś takiego. Zobaczcie, jak dużo złego robią złe opinie, nie tylko w internecie, ale ogólnie ludzkie. Przepraszam za zgrzytnięcie, na temat samochodu, bo jak się okazuje, syreną, która jest dobra, da się normalnie jechać. Zadymiłem całą ulicę w Zalesiu i cyk, trójeczka i jedziemy se czterdzieści na godzinę i jest idealnie. W tamtym czasie zresztą po mieście nie bardzo było się gdzie więcej rozpędzić. Drogi były często z kostki e, brukowej, ogólnie mało przyjazne do szybkiej jazdy. Dopiero potem zaczęto asfaltować wszystko, gdzie się dawało. Nawet drogi e, krajowe, niektóre w tamtym czasie jeszcze nie były wyasfaltowane, tylko były szutrowe. Przerażający jest brak lewego lusterka. To jest totalny horror. Gdybym miał syrenę, pierwsze co bym zamontował w niej to byłoby lewe lusterko, a potem też prawe lusterko, bo w sumie mam w dupie oryginalność w samochodzie. Lubię, żeby samochód był użyteczny, więc e, jak najbardziej bym te lusterka zamontował. Powiem wam też, że zawieszenie syreny, o ile było niezłe na drodze gruntowej, to tutaj na drodze już utwardzone jest straszne i jest strasznie sztywne. I uwaga, czwórka! Lecimy z tym koksem! I prędkość przelotowa pięćdziesiąt na godzinę. No to jest to, teraz to się czuję jak prawdziwy syreniarz, tylko że bez konieczności naprawiania syreny co dwadzieścia kilometrów. Ale tak naprawdę jak ono działa, to nie jest taka zła. Po prostu problem jest taki, że jest znacznie większa szansa, że nie działa, niż działa, jeżeli się o nią nie dba. A żeby o nią dbać, trzeba mnóstwo czasu i wiedzy też mechanicznej, więc to eliminowało bardzo wielu użytkowników, którym po prostu się nie chciało i myśleli, że syrena służy do jazdy z miejsca na miejsce, tak po prostu, o, jak normalny samochód. To trzeba jeździć jak to dwusuwem, nie? Że wciskamy mu gaz, żeby się dobrze rozchodziło, żeby dobrze się smarowało.
I to już w sumie wszystko, co chciałem wam powiedzieć o Syrenie. Mogę mieć wiele zastrzeżeń do polskiej motoryzacji, ale chciałbym, żebyśmy nie dawali się wciągnąć w takie jej bezmyślne hejtowanie, że była beznadziejna i tak dalej. My jako kraj w Europie, bardzo, bardzo zniszczony mocno przez wojnę, i tak całkiem nieźle sobie poradziliśmy z przemysłem motoryzacyjnym, z jego odbudową i robiliśmy dużo różnych modeli samochodów. Jakie one były, lepsze, gorsze, <clears throat> to można się spierać, ale jednak były, działały i jeździły. Więc proponuję przestać bezmyślnie e, oblewać Syrenę błotem i po prostu przyznać, że była w swoim czasie niezłym samochodem małolitrażowym, niestety produkowanym po prostu za długo i z komponentów zbyt niskiej jakości. Na dzisiaj to wszystko. Nara.